Witam wszystkich. Chciałem taki krótki filmik nagrać i zaprezentować rozrusznik. Dałem go do warsztatu, ażeby wymienili Bendix, to znaczy zębatkę. Niestety firma stwierdziła, że pozamawiali zębatki i żadna nie pasuje. Nie każdy o tym wie. Pokażę Wam, o co mi chodzi. Miałem stary rozrusznik, który się zepsuł. No i zamawiając nowy, pod tymi numerami <clears throat> przyszedł rozrusznik niestety z inną ilością zębów, czyli ktoś już przy tym starym kombinował, dopasowywał. Nie patrzyłem na początku na to, no ale montując okazało się, że jeden ząb jest za mało. Więc dałem do warsztatu, no i niestety stwierdzili, że nie ma takiej zębatki, żadna nie pasuje. Szukałem, szukałem, naprawdę długo to trwało, <clears throat> ażeby dopasować taką zębatkę, bo niestety pokażę Wam, o co chodzi. Tak wygląda mój rozrusznik. To jest nowy i przyszedł z taką zębatką. 9 zębów. Ja potrzebowałem dziesiątkę. I wszędzie, gdzie na stronach internetowych takie zębatki przychodzą, jest wszelka numeracja, ilość zębów, szerokość zębów, rozmiar środkowej tej ośki, która tu wchodzi. Wszystko jest oprócz grubości tej tulejki. I na pewno mogę się założyć, że nie każdy wie, że prawdopodobnie wszystkie mają jeden taki rozmiar. Może nie wszystkie, no może ja trafiłem, nie wiem, ale robię ten filmik, żeby było wiadomo, że można to samemu dopasować. Wystarczy zdjąć tą nakręteczkę, wyjąć zębatkę z pomocą mojego brata oczywiście, bo ja akurat byłem daleko, nie mogłem tego sam zrobić. No ale nie jest to wielką sztuką. <clears throat> Odkręcić nakrętkę, wyjąć zębatkę z bendiksa, zakupując nową, zakładamy. Oczywiście wszystko musi pasować. Musimy ładnie popatrzeć, czy to będzie pasowało. Wyjąć starą, pomierzyć. Ten cylinderek, tego wymiaru nigdzie nie znajdziecie, grubości tego cylinderka, ale u mnie był taki sam i podejrzewam, że we wszystkich nowych rozrusznikach ta grubość tego cylinderka będzie taka sama i można samemu sobie to wykręcić. To mnie kosztowało 22 zł. Jak już mówiłem, firma stwierdziła, że żadna zębatka nie pasuje. 10-zębowa. A jednak. Także nakręteczka, zębatka. Można samemu to zrobić.